Zaraz. Coś mi tu nie gra. Wróć!
No siemaneczko, mordeczki. Zaczyna śmierdzić wiosną. A więc jestem.
Szokujący widok, nie?
I nie piszcie mi proszę, że dawno mnie nie było, bo doskonale zdaję sobie z tego sprawę. A skoro już ptasiory się budzą, zaczynają nam śpiewać i robi się ciepło, to czas złapać za ultralajcika i spróbować wydłubać pierwszą rybkę w tym roku. To wygląda interesująco. Idziesz sobie na miejscówkę docelową. Ja widzę, jak drobniczka skubie te, nie wiem jak to nazwać, szyszki. Jeśli kręci się tu jakaś drobniczka, kręci się jakaś drobniczka, to czas poszukać wiosennego okonia. Na początek taki właśnie udawający drobniczkę, trochę riperek, już z tym cholerstwem, które zawsze działało mi na nerwy. Czepia się plecionki, ściąga się do przynęty i kicha z tym będzie. Dobra, za bardzo się czepia, idę stąd.
Siedzi. Siedzi. Szczupaczek. Ja pierdolę. No to mamy pierwszą rybę w tym roku. Mikroobślizgunka.
Ej, człowieku, puść go!
Hop. Spadaj. No to mamy pierwszą rybkę w tym roku. Ale takiej to ja nie chciałem. Ech, dobra. To spróbujemy dalej. Na razie bohaterem jest małe kopytko. Mała gumeczka z obciążeniem, z tego co kojarzę, 2,5 grama zaledwie główeczka, także leciutko. Tu powinno być płytko, aczkolwiek nie za bardzo znam to miejsce, więc będziemy kombinować.
Jak to?
A to, że będziemy kombinować, to między innymi jest to, że jako kij do lekkiego łowienia dzisiaj wziąłem sobie moje ukochane Abu Garcia Eon.
Mój skarbie.
Model do 213 cm, jakoś tak 210-213, od 2 do 10 gram. Teoretycznie kij dosyć mocny na takie wczesnowiosenne łowienie, ale nie bez powodu dzisiaj go zabrałem.
Dlaczego?
Chodzi najbardziej o to, że skoro nie wiem, czym dzisiaj będę ostatecznie łowił, czy to będzie jakieś robactwo typu tanty, jakieś pijaweczki albo coś, czy może za chwilę wskoczę na blachy typu małe wahadła albo woblery. No to jak tego nie wiem, to wolę wziąć kij z większym zapasem mocy, który poradzi sobie z każdym rodzajem z tych przynęt i będę miał szansę w ogóle coś dzisiaj wydłubać.
A, to dobre jest.
Czy to będą przynęty typu właśnie małe kopytka ciągnięte w miarę w toni, czy za chwilę może wrzucimy coś i podłubimy pod nie. Nie wiem jeszcze, trzeba kombinować. Ważne jest właśnie, że coś mamy. Pytanie tylko co. Nie jest to duże, ale mam nadzieję, że... O mój Boże. O mój Boże. No nie.
No po prostu kurwa, no nie!
Rozszarpiesz mi tą gumkę. Głupek.
Uff. No ewidentnie mam szczęście do szczupaków w tym roku. Wow. Wow. No nie, nie mówcie mi, że na trzcince zerwę. Zerwałem. Kurwa. Ech. Przypon. Ole, tu się kicha narobiło. A więc wracając, mówimy kijek. Kurwa, będę miał spląt... Ale tu będę miał jubę. Ja pierdolę. Da radę coś z tego zrobić chuja.
Ja pierdolę, kurwa.
Przed chwilą mieliśmy znowu branie. Nie zdziwię się jak małego obślizgunka. No i coś mi się tu nie podoba i mam wrażenie, że za chwilę z kopytek będziemy musieli zrezygnować. I jeżeli te szczupaczki tutaj będą nam coś tam dziubać, to obawiam się, że również będziemy musieli zmienić miejscówkę. Bo zębatych o tej porze roku to my nie chcemy. No trochę, trochę muszę się wysunąć. O, ojoj. Patyk. A raczej cała gałąź. I to duża gałąź. Kurwa mać!
Co to się stanęło?
A raczej coś z dna wyrwałem. Tak. Dobra, zmienimy miejscówkę i tyle. Dobra, zobaczmy po co tutaj będzie działo. Siedzi coś. Ale branie mega delikatne. Co to? A, mikrokonek. No, taki kurde siedemnastaczek powiedzmy. Ale udało się. Mamy pierwszego okonia w tym roku.
No generalnie o tym, że siedzieć w jednej miejscówce za długo nie ma sensu, to raczej nie mam was co przekonywać. Raczej wszyscy o tym wiedzą. A więc nie ma co marnować czasu. Taka piękna pogoda, więc idziemy szukać tej aktywnej rybki jeszcze, czyli zmiana miejscówki. Kurwa.
A taki był ładny, amerykański, szkoda.
Okej, tak na szybciutko. Jak zmiana miejscóweczki, to zmiana też taktyki i przynęty. Teraz, moi drodzy, poleci nam pijaweczka. Kolor taki jakiś, nie wiem, oni to zwą chyba original czy coś takiego, nie wiem. Wiem tylko, że plecaczek w dół dla wygody, pełnej możliwości ruchów. O, pijaweczka i taktyka, myślę, że dosyć znana. Do wody. Czekamy na pełen opad. Można wyobserwować po plecionce. Jest na dnie, nie jest głęboko. I szuranie, bardziej szuranie, delikatne podbicia, coś. No ja akurat jestem zwolennikiem tego podbijania, także ze spokojem. Czeburaszkę mamy 2 gramy, pijawa i próbujemy. Szansa na to zawsze jest, że coś nam łupnie. Jak nie, to zaraz znowu zmienimy przynętę. Będziemy kombinować dalej.
Zaraz po tym jak wrzuciłem, słuchajcie, mamy kolejną rybkę i mamy też telefon. Trzeci obślizgun w jeden dzień. Trzeci? Chyba. Moment. Spam. Ledwo wpadło. Od razu uderzenie. I któryś obślizgun. Jak ja mam, słuchajcie, zacząć sezon? Jak aby co, to biorą mi na razie obślizguny i zębate, skubane, no.
Co za przypadek.
A więc obślizgunku, jak już mi skasowałeś tą pijawę, puść. No dawaj. Spadaj, bo jeszcze nie sezon na ciebie. Dobra, on skasował pijawę i niestety nie mam już pijawy w tym rozmiarze, ale w odwodzie znajdzie się coś jeszcze podobnego. Robale. Zobaczmy, jak mi spasują na ten hak. Będzie w miarę ok. Będzie w miarę ok. A więc nadziewamy takiego robala. Zaczynamy sobie od środeczka. Przebijamy tyle co o ile. O coś takiego. Przeciągamy do przodu. Tutaj obracamy na drugą stronę. O, i jak pięknie nam na to kolanko wskoczyło. A teraz tylko odmierzyć odległość, gdzie ma być wbity hak. O tu. Czyli przesuwamy, nadziewamy. Pewnie nic nie widać. Za duże paluchy mam. Nadziewamy i cyk, proszę. Przynęta na offsecie. Wreszcie. Wiecie, co to było? Kolejny kurna obślizgun. Widziałem go przez ułamek sekundy. Mały szczupaczek. No ja nie wiem, wiecie co, ja to wszystko pierdolę. Miało być rozpoczęcie sezonu z jakimś małym przytupem. A tu wyszła wielka klapa. No, ale przynajmniej się przekonaliście, że tak czasem bywa. Jedziesz na okonie, a tu wychodzą ci same szczupaczki. No cóż, nie ma co płakać, tylko po prostu nara i do następnego.